Hej, hej, z tej strony Yorine i zrobimy sobie dzisiaj przegląd aktualizacji. Zacznijmy może od zmiany konika, bo wiecie, wolałabym podtrenować innego, a na pewno przy zadankach dostaniemy też PD. Ale mam pełny ekwipunek, jejku. Bo właśnie, wydaje mi się, że doszły jakieś, już wam mówię, co doszło. Zaraz przeczytamy sobie też całą aktualizację, ale tak, jeżeli chodzi o duży skrót, no to Rodeo na Rancho Starshine. Więc lecimy, tak sobie tylko myślę, którego konika weźmiemy. Kurczę, może szajerka byśmy sobie wzięli. Gdzie go mamy? Gdzie go mamy? Tu jest ta piękna, dzika bestia. No on jest piękny, wiecie, ja go uwielbiam. Jest prześliczny, naprawdę. Ale może zmienimy sobie włosy pod kolor konia. Albo weźmiemy białe, może? Spróbujmy. Białe powinny fajnie wyglądać, chociaż te też by wyglądały fajnie, wiecie, może weźmiemy te. Dobra, wychodzimy raz, dwa i biegniemy tam do niego. Wiecie, uwielbiam ten strój, ale pod tego konika tak mnie kusi, żeby się przebrać troszkę. Chociaż ładnie tak się też prezentujemy. Ładnie, ładnie, poczekajcie. No to też ładnie by wyglądało. A może w tym myśmy sobie na razie pobiegali? Wiecie? Załóżmy mu jeszcze podkowę. Dobra. Lecimy. No, on się tak ślicznie prezentuje. Ja uwielbiam tę fryzurę oszajerków. One są moim zdaniem przepiękne. No, zobaczcie tylko to. Tak ładnie jest zrobiony ten koń. To są jedne z moich ulubionych w ogóle koni w tej grze. I uwielbiam te przecięte ogonki. Ja w ogóle uwielbiam przecięte ogonki u koni, więc... No piękne. Wielka, dzika bestia. Piękna. Dobrze, lecimy teraz na rancho Starshine. Zaraz wam przeczytam też aktualizację. Ale najpierw może tam sobie dojedźmy i już na spokojnie. No ładnie, ładnie wygląda. No ta fryzurka jest naprawdę niczego sobie. Bieda trochę, ja wiem, no ale może z czasem coś z tym zrobimy. Ale jedźmy na rancho Starshine, zobaczmy sobie, co tam się pozmieniało. Możemy zacząć w ogóle sobie czytać może aktualizację. Więc tak, wyścig na ranchu Starshine. Wskakuj na siodło i przywitaj się z najnowszym kowbojem w okolicy. Okej, to ciekawe. To może sobie tam podjedziemy. Wydaje mi się, że to będzie tam, gdzie jest wykrzyknik i tam już przeczytamy zadanko. Chwila, chwila.
Gdzież to jest? A tam widzę go, widzę go, dobra już. Widzicie, się zagubiłam troszeczkę, ale na szczęście się udało. Ojejku, kurczak tu z nim jest. Jak słodko. Jeden kurczak ma kapelusz, czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? To jest przesłodkie. Dobrze, więc skoro jesteśmy na miejscu, to przeczytamy sobie aktualizację. Wskakuj na siodło i przywitaj się z najnowszym kowbojem w okolicy, Coltonem Westem. Przygotuje on ekscytujące atrakcje na ranczu Starshine, gdzie duch Dzikiego Zachodu wciąż żyje i ma się dobrze. Colton nie jest byle zaganiaczem bydła, który dorabia sobie u ranchera. On wie wszystko o życiu kowboja. Szykuj się do dzikiego galopu po najnowszych torach Coltona. To para zawodów, po których poczujesz, że chcesz więcej. Na początek weźmiesz udział w biegusowym rodeo, a potem czeka cię tańczący z kurami wyścig, w trakcie którego zagdaczysz się z ekscytacji. Łap kapelusz oraz odwiedź Rancho Starshine, by poznać Coltona Westa oraz wziąć udział w wyścigach dzikich jak Dziki Zachód. Iha! <laughs> Podoba mi się to. A później mam jeszcze do zobaczenia nowy przedmiot w sklepie bonusowym. Więc sobie pojedziemy później do Moorland i zerkniemy, ale zobaczmy. Cześć, ale masz pięknego wierzchowca. Porozmawiajmy z nim. Jestem Colton West, zapamiętaj to imię, bo przejdzie do historii jako jeden z najwybitniejszych legendarnych kowbojów na świecie. Nosiłem kowbojskie buty jeszcze zanim się urodziłem. Nauczyć cię paru sztuczek z Dzikiego Zachodu? Mam dla ciebie poradę. Unikaj biegusów. One to potrafią ukuć. Zamówiłem kilka sztucznych egzemplarzy, żeby zrobić z nich przeszkody na torze wyścigowym. Niezły trening. Chcesz się przejechać? Chętnie. Zastanawiam się, wiecie co, ta muzyka chyba jest trochę za głośno w grze. To ściszymy trochę. W porządku, no to wio, pora na rodeo. Dobra, o, patrzcie, jakąś maskę dostaniemy tutaj. Ciekawe, dobra, jedźmy. Czy damy radę? Nie wiem, zobaczymy. A to o to chodzi. No tak, ja się zastanawiałam właśnie, o co chodzi. Zapomniałam, że to chodzi o te z Dzikiego Zachodu. Wiecie co, czekajcie. Ja muszę mimo wszystko jeszcze sobie ściszyć. Może najwyżej zaczniemy, okej. Dobra. Teraz lepiej, bo po prostu nie słyszałam własnych myśli. Ojejku, jejku, bo to tam jest znacznik. Dobra, lecimy. Ale fajnie, ja uwielbiam ten klimat westernu. Bardzo jest przyjemny, chociaż ostatnio robiliśmy ten wyścig z głuchych lasów. To też był bardzo fajny, on był taki, wiecie, magiczny, to też miało fajny klimat. Ale nie powiem, to też jest niczego sobie. Przyjemnie się robi, przyjemnie. Ja w ogóle jestem ciekawa teraz, jakie dodadzą zadania w przyszłym tygodniu. Zaraz zerknę i wam powiem, wiecie. Co będzie w przyszłym tygodniu? Męczy cię anglizowanie podczas jazdy? Po prostu usiądź i zacznij się cieszyć podróżą. A to ciekawe. To ciekawe. No zobaczymy, co tutaj wymyślą.
Ale ja bym liczyła teraz w końcu na jakąś dużą aktualizację, bo te wyścigi to wiecie, takie... No są fajne, ale nie jest to nic takiego niesamowitego, prawda? Dobra. A ja też mam w ogóle tego konika, to jest magiczny. On jest strasznie słodziutki. Dobra, zobaczmy sobie to, co nam tutaj dali. <laughs> Widzicie, to wygląda jak z jakiegoś GTA. Ale gdyby ta maska była czarna, I wish, chętnie bym nosiła, wiecie? A to niestety nie mój kolor. Może kiedyś się ubierzemy pod to. Dobra. Jeśli chcesz się nauczyć zaawansowanych kowbojskich sztuczek, spróbuj złapać moją zaufaną koleżankę. Clark West, czy to chodzi o tą kurkę? To ta z przefajnym kowbojskim kapeluszem. Jejku, cudowna. Oj, dostaniemy kolejną chustę. Ciekawe te chusty, no nowy model ubrania to zawsze coś ciekawego, prawda? Uważam, że im więcej, tym lepiej, więc ja jestem zadowolona. Ale ta kurka jest przesłodka, moi drodzy. Ja po prostu jestem w niej zakochana. Ona jest kurką z kapeluszem. Czy mogłoby powstać coś lepszego? Nie, nie mogłoby. StarStable jestem dumna. Tam widzicie? Jakiś byczek sobie leży, nawet nie wiedziałam. Zawsze tam leży podczas wyścigu. Chyba zawsze, co nie? A ja nigdy nie zauważyłam. No i widzicie, tak to jest właśnie. Tutaj, dzień dobry koleżanko, sobie stała, my ją minęliśmy. Ojejku! Czy odnowili, a wiecie, nigdy nie widziałam tego, ale odnowili tutaj cały ten budynek opuszczony. Pewnie to już dawno się wydarzyło, ale ja po prostu tutaj za często nie bywam. I całkiem się zdziwiłam tym faktem. My kiedyś tutaj jeździło, się bawiło w jakieś gry, to było super, ale wow, bo to jest w ogóle złoto tutaj wydobywają. Ale fajnie. Dobra, jedziemy. A wcześniej ten budynek się wydawał taki opuszczony, teraz to się nawet nie wydaje opuszczony. Fajnie, fajnie. Ale tutaj zakrętasy, dzikie skręty, widzicie? I tutaj nasza kurka słodziutka. Ojejku, a tutaj po jakiś deskach mam przejechać? <gasps> Co się stało z kurą? Gdzie jest kurczak? Ej, kurczak zniknął, koledzy. Moja ulubiona kura w kapeluszu, gdzie ona jest? Ale tutaj ktoś sobie jedzie, hej, hej. A to tam na tym koniku magicznym. No i fajnie, fajnie, dobra. Też robi pewnie jakiś wyścig. Wiecie, ja zawsze mam taki problem, jak jadę pierwszy raz jakiś wyścig, bo po prostu nie spoglądam na mapę i nie wiem, gdzie są te znaczniki. Jak się już pamięta, to się pamięta, co nie? Ale tak to ciężko tak za pierwszym razem. O kurczę, ja zaraz coś pominę, bo tak patrzę, jak ten konik biegnie, no ale on naprawdę, naprawdę ruchy ma piękne. No nie, no i piękny jest. Fajnie, fajnie. Coraz lepsze te konie StarStable robi, naprawdę. Chociaż lubię też te stare z sentymentu chyba, wiecie, często na nich jeżdżę, mam sentyment.
Chyba będę musiała też dokupić sobie jakiegoś jeszcze Andaluza, bo wiecie, nie wiem czy widzieliście, ale mają 22 odejść na zawsze. Tu. Kurczę, nie wiem, coś w tej chuście mi nie do końca pasuje. No tutaj jej na przykład fajnie wyglądała u niej, pasowała. Do mnie nie pasuje do końca. I czy to była naprawdę cała aktualizacja, moi drodzy? A jeszcze przedmiot w sklepie z bonusami, ale wiecie, trochę krótka ta aktualizacja, ja wam powiem. Trochę mało, trochę niedosyt czuję. No ale dobra. Jedźmy do Moorland, zobaczmy, co tam nam rzucili. No, tak naprawdę zobaczcie, raptem 12 minut i cała aktualizacja zrobiona. A to jest ta aktualizacja, którą bez gadania byście zrobili tutaj w 3 minuty. Więc trochę średnio, no. Może zrobimy sobie dodatek jakieś zadanko jeszcze, wiecie? Tu proszę, zatrzymajmy się, co pani dla nas ma. Czy tą nowością jest ta rękawiczka? StarStable, dlaczego mi to robisz? Czy naprawdę wszystko, co dzisiaj dodali, to wyścig z kurczakiem i rękawiczka? No, trochę się zawiodłam. Zupełnie szczerze mówiąc. No nie wiem, no. Nic tu nie poradzimy niestety, ale wiecie, białej wstążki mi tutaj brakuje dla konia. Czy mam taką w ogóle? Czy tutaj gdzieś mogę się przebrać? Bo kiedyś wiem, że na różne okazje można było. Teraz to chyba nie za bardzo. Dobra. No przy sobie nie mam, ale no taka, widzicie, czekajcie. No, biała ładnie by wyglądała. Kurczę, mamy na pewno białe w stajni. No tutaj trenują te koniki, one są przesłodkie, też mam takiego. Nawet w identycznej maści. Bardzo fajnie. Wiecie, że kiedyś w ogóle jak zaczynałam dopiero grę, to myślałam, że to są gracze inni i odpisywałam im hej, to było strasznie, strasznie w sumie zabawne, tak uważam teraz z perspektywy czasu. Dobrze, no tak naprawdę co? Możemy iść zobaczyć sobie zadanie w Valedale. Tam w ogóle jest ta ścieżka magiczna. To trochę mi się kojarzy z Simsami całe to drzewko, tam rozwijania mocy. Chyba mam przy sobie te iskierki. Nie mam ich przy sobie. Skoczymy do stajni, wezmę iskierki i zostawię bandamy. I zaraz zobaczymy, co tam za zadanko zostało. Nie, ale naprawdę, aktualizacja nie zachwyca, nie powala. Jeden wyścig. No dobra, dwa wyścigi tak naprawdę. Oba króciusieńkie. Z rzeczy, które dali, to rękawiczka. To tak, no nie za bardzo mi się to widzi, wiecie. Nie za bardzo. Dobra.
Zobaczmy może najpierw, czy ja tutaj posiadam białe kokardki. Oj, tylko te stare? Naprawdę? Ojojoj, to nie za kolorowo, to widzę. Ja wiem, tutaj trochę syf się już robi, no ale porzućmy tutaj to na razie po prostu. Weźmy te, o, iskierki, światełka i zobaczmy, czy w sklepie są takie bajery jak biała kokardka. Tutaj globalnym zapewne są. Zapewne nas nie stać. Może coś sprzedamy, żeby je kupić. Zaraz zobaczymy. Bo teraz sobie wkręciłam, że je potrzebuję. Dekoracje białe poproszę. Tutaj są w ogóle takie rzeczy jak kokardki? Są. 5000. Nie, no dobra, to ja teraz nie będę tego kupować. No, dokupię sobie Star Coins, to wtedy kupimy, wiecie? Dobra, lećmy. Chociaż wydaje mi się, że ja miałam białe kokardki, ale może sobie to wkręciłam, może chodziło o to stare. Dobra, nieważne. Idźmy zobaczyć teraz do Valedale. Jak to tam z tym drzewkiem, bo jeszcze tam nic nie wykupywałam, wiecie? Tam trzeba było wybrać tam stronę, kierunek druidzki. Tam pamiętam, że było coś związanego z glebą, coś związanego z zabawą, to chyba był kaprys. Ja właśnie wybrałam kaprys, jeszcze były te runy. Ja bym najchętniej wybrała runy, ale ich się nie dało wybrać, wiecie? Ich się nie dało wybrać, więc no niestety. Czy to jest ten konik z aplikacji? No ja się zastanawiałam, czego nie kupić. On jest całkiem ładny. Kurczę, no. To jest Mustang, prawda? Ładny, ładny jest. Dobrze. Ojejku, to ma tego starego konika, ale jakim pięknym kolorze, zobaczcie. Piękny, kremowy, prześliczny. Cudeńko małe, niech sobie biegnie. Dobrze. Lecimy teraz do wioski Valedale. O, dokładnie tutaj. I zobaczymy, co tam za zadanko. Dobra, o, tutaj też ta bandama, jeszcze fajnie, fajnie jest popatrzeć, bo fajnie do niektórych outfitów to wyglądają, tutaj nie ma. Ciekawy outfit, dobrze. Te włosy takie dosyć nietypowe, w takich raczej za wiele osób nie jeździ w włoskach. Tutaj, no, nie do końca mi do tego outfitu pasuje, ale ogólnie bardzo ładny outfitik. A, to tam, no tak, to tam. Ja już rozgalopowałam się. Co to tam za konik jest? Czy to jest Islandzik?
Widzicie? Taka nazwa? Tak to jest. Dobrze, tak, islandzki. Ja też chyba takiego w ogóle mam Islanda. Natomiast rzadko na nim jeżdżę. A tutaj tak ładnie się prezentuje, aż jestem w szoku. Dobra. To tak, najpierw zobaczmy sobie przy tym kamyczku tutaj. O, widzicie, macie kaprysu, tery i ta runologia. Ja bym chciała tą. O, już można? Można. Ja nie mogłam wczoraj, wiecie? Jak robiłam. Dobra, runologia mnie chyba najbardziej jara, tak szczerze. Co to jest? Co to jest? By dowiedzieć się więcej tajemniczych glifów runicznych, to jest dobrze. Robimy to, bo mnie to najbardziej dobrze. Kupiliśmy. Jedźmy do Jade. Mnie ta ścieżka najbardziej, wiecie? Interesuje te runy. Masz ochotę się czegoś dowiedzieć o kamieniach runicznych? Pewnie. Znajdź nieaktywny kamień runiczny w okolicy rzeki. Dobrze. Być może wiesz, że w głuchych lasach można znaleźć tajemnicze kamienie runiczne. Zostały tu umieszczone dawno temu, by stabilizować i mierzyć przepływ magicznej energii z Pandorii. Dbanie o kamienie runiczne to jedno z najważniejszych zadań druidów. Pora dowiedzieć się, jak stabilizować kamienie runiczne. Spotkajmy się przy kamieniu runicznym w okolicy rzeki. Dobra, dobra. To jedziemy tam, to chyba jest blisko całkiem. Właśnie ostatnio się też dowiedziałam, że w runicznym butiku nic nie ma. I się zastanawiam, czy to jest do odblokowania, czy po prostu nic nie ma. Ej. Ej, ładne są te rzeczy. Wy je macie dostępne do kupienia, czy to po prostu kiedyś dojdzie być może? Dobra. Te świetliki mnie trochę denerwują, za dużo ich jest do zbierania moim zdaniem, no ale nic nie poradzisz. Ja nie zauważyłam wcześniej tego kamienia, wiecie? Kompletnie. No ale dobrze. Zobaczmy, o co tam chodzi. Tutaj na naszym koniku o imieniu Karmel. Bardzo słodko moim zdaniem. Weźmy tą butelkę, bo mi tak nieładnie wygląda. To, że się zbiera te śmieci, to tak mnie denerwuje trochę, bo ja rozumiem ideę, ale nieładnie wyglądają. Proszę, proszę. Masz ochotę ustabilizować kamień runiczny? Oczywiście, że mam. Rozwiąż zagadkę glifu runicznego. Okej. Stabilizowanie kamieni runicznych wymaga ofiary. Nie martw się. Od dawna wiemy, że najlepszy sposób do tego jest proszek ogrodowy. Ojejku, jak słodko. Używamy go do wielu czynności. Może będziesz mieć troszkę szczęścia i znajdziesz proszek ogrodowy w głuchych lasach, albo kupisz go od któregoś z handlarzy przy kamieniu matce. Na szczęście mam trochę proszku przy sobie. Zbliż się do kamienia runicznego. Okej. Ojejku. Ale to jest ciekawa aktualizacja akurat, wiecie?
Na kamieniu runicznym pojawia się glif. Znajdź w okolicy odpowiadający mu glif, by ukończyć wyzwanie. No dobrze. Świetnie, widzisz glif, który pojawił się na górze kamienia runicznego? Widzę. A tam co? Po drugiej stronie rzeki jest? Czy to jest... Musisz znaleźć drugi taki glif lub wzór w przepływie energii. Dobrze. Dobrze, znajdziemy, to już sobie pominiemy, bo tutaj... No, widzę. Też widziałam go. <laughs> Tutaj, jak mówiłaś, skarbie. Ale myślę, że później będzie coraz ciężej je znajdywać, wiecie? Idealnie. W miarę poznawania kamieni runicznych zauważysz, że zagadki glifów nie zawsze są proste. Czasem stabilizacja będzie wymagała czegoś więcej. Wkrótce będziesz w stanie stabilizować więcej kamieni runicznych w głuchych lasach. Do tego czasu nie trać czujności, to bardzo ważne zajęcie. To było całkiem fajne. To było całkiem... O, no te sówki są też piękne. Sówki są piękne, sówkę bym mogła mieć. Wiecie, nie lubię zwierząt przy torbie, ale sówkę bym mogła mieć. Gdzie się kupuje te sówki? No to możemy teraz zrobić jeszcze to zadanko i będziemy, wiecie, chyba na tym kończyć. Ale dobrze, zróbmy. Hej, Wiktoria, znasz moją przyjaciółkę McKennę? Znam przyjaciółkę McKennę? Nie wiem. Nie wiem, czy znam przyjaciółkę McKennę. Może i znam. Nie, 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 nie. Co ja mam zrobić? Mochowy w zagajniku. Oj, ja nie mam pojęcia, gdzie to jest. Mochowy w zagajniku. Tego nie wiem. Możemy tutaj podejść i się poradzić koleżanek. Ja lubię sobie czasem tak zagadywać tutaj do ludzi. Masz takie poczucie, że nie grasz sam, co nie? Lecę do niej, widzicie? Nie wiem, czemu nie mogłam napisać, ale... Dobra. Boże, jaka kochana zaprowadzi nas. Kocham ją. Koleżanko, wiedz, że jeżeli będziesz miała kiedyś szansę to obejrzeć, to jesteś w moim serduszku na zawsze. Lily Cherry Fire. Moja miłość do ciebie jest nieograniczona. Wiedz, że miłością do ciebie pałam, jesteś w moim sercu na zawsze, kochanie. Dobrze, ale <laughs> nie widzę tutaj nic. Wiecie co, ja nie mogę McKenny znaleźć, więc wydaje mi się, że po prostu poszukamy jej już w nowym odcinku. A na ten moment to do zobaczenia wszystkim i miłego dzionka życzę.